Zap przycisk. Głośność powiadomienie zero procent.
Witajcie, kochani. Ostatnio jakoś między osiemnastą a dziewiętnastą coraz więcej pojawia tu się ptaków i takich dziwnych, różnych ptaków. Chcę, żebyście trochę posłuchali, jeżeli lubicie ptaki śpiew. Dobra, przestał. Witajcie, witajcie. E, powiem wam, że jak byłem e, w liceum, to jak jeździłem właśnie na różne wycieczki, to brałem dyktafon. Dyktafon i wtedy, słuchajcie, ja generalnie właśnie mm, nagrywałem różne ptaki i tak kiedyś w Ustroniu Górskim, słuchajcie, tak się zapędziłem do nagrywania ptaków. Poszedłem sobie w góry, że e, zasnąłem i dopiero <laughs> obudziłem się o jedenastej w nocy, e, więc tak, tak, zawsze fascynowały mnie różne zwierzęta, zresztą papugi miałem w swoim życiu, nimfy i papugi, papużki faliste. E, oj, długa historia, wam powiem szczerze. Ja e, na przykład kiedyś była taka sytuacja, nawet dzisiaj opowiadałem, że, że tak naprawdę e, jak mieszkałem na wsi, miałem e, nimfy i e, też dwie dzikie kotki. No i była taka sytuacja z tymi kotkami, moi drodzy, że one tak naprawdę no, chciały te e, nimfy upolować, ale ponieważ u nas wszystkie zwierzęta żyły w symbiozie, no to myśmy nie mogli na to pozwolić. Więc e, Crazy Tommy nie było w domu, ale był e, drugi kolega Bubu. Ja mówię, Bubu, weź się trzepnij. No i e, niestety, ale musiał to zrobić. Trzepnął je, tak, dosłownie. I powiem wam, że e, dostał po łbie jedna druga i się skończyło. I na przykład jak je karmiłem, to brałem papugę na ramię, a e, wtedy e, brałem, e, dawałem z ręki, z boku e, siedząca na łóżku kotka, dawałem z ręki jedzenie. I tylko wtedy, kiedy miałem papugę na ręku albo na ramieniu. Rozumiecie? I tak samo jak miałem innego kota, nowego, kiedyś miałem Devon Rexa. I powiem wam, że była sytuacja, gdzie właśnie e, wiadomo, że te kotki pierwsze syczały, warczały, było no i w ogóle chciały go lać. No to e, wyganiałem je z domu. One i tak były na podwórku, tylko przychodziły na jedzenie, tak?
No i proszę bardzo. I brałem Parleya na ręce, tak, na kolanka, a na przykład Anderfinę karmiłem z podłogi, tak, jak przychodziła. Co zafuczała? Zabierałem jedzenie. Co się uspokoiła? To dostawała. I wtedy potem, powiedzmy dzień, dwa później, Parleya brałem na tą stronę, sadzałem, bo Devon Rex to jest taki kot, który, słuchajcie, on jest psowaty. Mówiłem siad, siadał. Połóż się, położył się. Aport rzucała mu malutko, powiedzmy tam, jako zabaweczkę myszkę, przynosił. Taki był kochany. No to Anderfina była taką dzikuską, e, Silk Red Color, tak. I powiem wam, że e, jako ciekawostkę, Silk Red Color tylko mają kotki. I Anderfina siadała z tej strony, ja mówiłem, Anderfina, proszę. Parley, proszę. I w ten sposób w ciągu paru dni koty się ze sobą oswoiły, tak? E, a po miesiącu już ze sobą spały. Bo jak tu nieraz widzę sytuację, gdzie słyszę, o, biedne kotki biją się w domu, a potem zakłada się im, powiedzmy, e, szelki z nadajnikiem i się okazuje, że one są w symbiozie, żyją u sąsiadów. A właśnie. Dlatego, że to my swoją energetyką powodujemy, że nowy kotek, chcemy go chronić, więc poprzedniego pupila ganiamy, a co on rozumie? O nie, to przez ciebie. Wow! Czekaj, ja cię dorwę, jak pan ci nie będzie w pobliżu. I lanie się. Tak się nie robi, kochani. Tak się nie robi. Dlatego, tak jak powiedziałem, jedno i drugie karmić z ręki przez przynajmniej parę dni. Bo wtedy jedno z drugim się oswoi i jedno z drugim, bo zauważy, że nie jest dla niego zagrożeniem nowy pupil, nowy osobnik w domu. A właśnie. Ja was gorąco pozdrawiam w takim razie i przy raz taką poradę wam powiedziałem e, na temat, jak oswajać ze sobą zwierzęta. Można? Można. Pozdrawiam.
Zatrzymaj nagrywanie.